Cześć, witam was w moim następnym filmie na tym kanale. Dzisiaj już mija połowa daily na moim kanale. Została jeszcze druga połowa. No i w dzisiejszym filmiku dopuścimy sobie samiczki, które są na sprzedaż. Kolega chce je wziąć już zakocone. Tak więc coś tak za chwilkę zrobimy. Do zakocenia jest samica mieszańca, samica W J S oraz samica W N. I jedna z nich pójdzie do tego samca, druga z nich pójdzie do samca N C. No i jeszcze jutro trzecia samica pójdzie również do samca barana. Tych mniejszych samczyków nie będę dawał, bo chodzi o to, żeby po prostu te młode potem były większe, nie takie mniejsze. Na co to się zobaczy. Dobra, standardowo łapeczki w górę zostawiajcie. Subika razem z dzwoneczkiem, żeby nie ominęły was żadne nowe produkcje. No i co? Jeszcze zanim przejdziemy do tych zakotów, no to sytuacja z młodymi. Samczyk, nie uciekaj. Sytuacja z młodymi. Jeden w izolatce zdechł. Drugi w sumie chodzić chodzi. Yy. I wczoraj był ten filmik ze sprzedażami. Wiem, że trochę źle zrobiłem, że sprzedałem jednego królika z tego gniazda. Yy, on wygląda spoko. Tak jak te pozostałe, które zostały, yy, nie widać żadnych objawów ani nic. Więc muszę być dobrej myśli, że wszystko będzie ok i że on się nie zarazi. A nie zarazi tych pozostałych, które jeszcze tam innemu sprzedałem. No po prostu no, trzeba być dobrej myśli, zobaczymy. No tak, no po prostu to jest mój błąd, no i tyle. Dobra, zaczniemy może od samicy wiedeńskiej niebieskiej. Damy ją do samca barana francuskiego. Nie, samiczka? Chodź, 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 bo dzisiaj jest już piętnasty marzec. A kolega e, chce tak gdzieś dwudziesty. Ale samiczka... O, dobra. Bo chciałem ją obrócić, ale sama się obróciła.
No i zobaczymy, co z tego będzie. Może co z tego będzie, bo w sumie samiczka dała się obrócić. Tylko nie widzę, czy ma ogon w górze, czy nie. Bo samiec od razu się za nią wziął. O, jak zwykle agresywna samica jest. A to nie jest, jest normalne. Dobra. Ja tutaj oczywiście będę przy niej cały czas. Przy nich. I dajemy drugą samicę już do samca, czyli samicę mieszańca. O, samczyk się ładnie przewrócił. Samica ma też ogon w górze, tak więc powinno się udać. No i dałem do samczyka N C, bo ta samiczka jest też troszeczkę taka mniejsza. Jakby ją dał do samca tego mieszańca ala podpalany, no to no. No to młode mogą być trochę małe. No wie, że samiczka się ładnie goni, daje się samcowi. To jest tylko... O. <laughs> Ten samiec ma troszeczkę inaczej niż pozostałe. On tak się przewraca, ale... Ale nie wydaje żadnych odgłosów. No ale jest skuteczny, jeżeli zakocił samicę N C. Raczej. No samczyk dajesz, dajesz jeszcze. Samica sama się przewraca, mu się daje. To widzę, że samica ma ostrą ruję. Dobra. W sumie nie będę marnował czasu i tutaj damy samicę W J S. Wykorzystam tego samczyka, że go mam. A one nie są w żaden sposób spokrewnione. No, właśnie, właśnie, właśnie. Zobaczymy, co samczyk nam zdziała. Bo też nigdy nie zakazał żadnych samiczek, a jest młody. Znaczy młody. On jest z lipca. Jedzie młody, jedzie, jedzie. Tylko to nie wiem, czy coś z tego wyjdzie, bo nie wiedziałem też, czy samica ma ogon w górze, czy nie. No ale posiedzę tutaj chwilę przy nich. O, samiec baran znowu się przewrócił. Tam samica W już powinna być pokryta chyba już z trzy razy. Samica mieszańca chyba też była pokryta z trzy razy już. A tutaj czekamy, czekamy. Najwyżej jak się nie uda, no to... Nie, no to pójdzie do samca barana. Ale to na wieczór. To może też się coś z tego jeszcze uda nagrać. Ja w sumie nie wiem, bo widzę, że samica nie ma w ogóle ogona w górze. No to tak średnio.
Będzie trzeba teraz u niej tą ruję. O nie. Patrzcie, jaka samica ma wielką, taką małą ruję, że ona yy, goni samca. Patrzcie. Już kiedyś tak u siebie, u siebie miałem, że samica goniła samca. No ciekawe, ciekawe. <laughs> Dobra, bo została pokryta już chyba, nie wiem, yy, z dwie razy. Mm, to już ją wezmę. No i zobaczymy za tydzień, co z tego będzie. Samica W N cztery została pokryta. Oj, samczyk, odsuń się. To została pokryta kilka razy. A u samicy W D będzie trzeba wywołać u niej ruję. No i chyba też zamienię klatkami, bo tutaj i tam wcześniej były samce. Ja tej ściółki nie wywalałem, bo ona była dobra jeszcze. Ja zostawiłem. Ja te samice dałem od razu na tą ściółkę, no i widać, że obydwie dostały rui. A tutaj już było wysprzątane. No i samica tej rui nie dostała. No ale tak jak mówię, spróbujemy tą ruję wywołać. Po zamian klatki. Tak u N C zrobiłem. I powinno wyjść. Dobra, zabieramy samiczkę W N teraz. No, samczyk była na robota. Dobra. No i ciebie też wezmę, bo z tego nic nie będzie. Z tego niestety nic nie będzie. No, właśnie, właśnie, właśnie. No. Tam jest dwie samice, być może są zakocone. Sprawdzimy za jakiś tydzień. No, sprawdzimy za tydzień kontrolnym dopuszczeniem. Co się będzie działo. Czy wszystko będzie ok, czy samiczki są zakocone. No ale fajny filmik wyszedł. osiem minut i dwadzieścia sekund. Więc spoko, spoko. Nie spodziewałem się, że aż taki długi wyjdzie. No ale jednak czy samiczki naraz zakacać, zakacać, no to jednak coś tam się powiedziało i pokazało, nie, co nie? Dobra. Chyba tyle w tym filmiku. Chciałem wam, yy, no, chciałem pokazać, jak będę zakazał samiczki, no to pokazałem. W sumie jeszcze może tam przejść na podwórko. W sumie to przyszedłem zobaczyć, czy coś jak jest u podpalanych, bo o nie się najbardziej boję. Ale wszystko ok, widzę sianko zjedzone, tak więc wszystko jest w porządeczku. No. Czyli tutaj u nich takie dwie sztuki słabsze zaatakowało to gówno, to świństwo i e, nie poradziły sobie. <laughs> Jak pierwszego otworzył. E, no to jest problem z tymi w środku, ale myślę, że już też jest lepiej. Coraz lepiej jest, więc już się tak za bardzo nie boję tego, tej choroby.
Ale i tak czy siak, w przyszłym tygodniu, w weekend prawdopodobnie sobie opalę klatki. Czy wezmę palnik i wszystkie klatki opalę, żeby po prostu to gówno yy, spalić, no. Tak jak rok temu. Dobra, jak kończę ten filmik, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie, zostawiajcie łapki w górę, suba i dzwoneczek. No i do kolejnego filmiku, trzymajcie się, no i cześć.